Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Państwa, witam Cię, Darku. Przed nami fantastyczny mecz.
Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Dzisiejszy mecz rozgrywany będzie w strugach deszczu. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnej kontuzji. Właśnie rozpoczęli spotkanie. Mila. Ryzykownie, ale udanie. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Będzie strzelał? Ależ niecelnie strzelił.
Zachwiał się trochę przy tym strzale.
Mila. Diaz. Przemysław Kaźmierczak. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Mila. Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu.
Blisko pole karne. Przekazał piłkę partnerowi. Co za precyzja, świetnie podcięta piłka. Czy to wykorzysta? No strzela! Świetnie interweniuje. Sędzia pokazuje rzut rożny. Trochę nerwowe to wybicie. No uderzenie z bardzo daleka, to nie mogło się udać. Nieudane uderzenie wysoko nad poprzeczką. Jodłowiec. Mila. Elsner. Oddał piłkę. Już blisko pola karnego. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Kikut. O, udało mu się ładnie podać. Dośrodkował! Ależ walczą o piłkę. Ależ akcja! Już partner pokazał. Zdecydował się na strzał. Ryzykowna, ale udana interwencja. Diaz. Mila. Blisko pole karne, może strzelać. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Ładnie dograł. Mila. Czy to jest okazja? Niecelne uderzenie.
Ale przy takiej pogodzie można mu wybaczyć.
Mila. Diaz.
Piłka chodzi jak po sznurku. Przydałaby się wrzutka. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Elsner. Rezultat do przerwy 0-0. Przed nami przerwa. Oba zespoły nie rozstrzygnęły losów tego pojedynku w pierwszej połowie.
Może coś się zmieni w drugiej, ale obie grają dzisiaj wyjątkowo dobrze.
Elsner. Przemysław Kaźmierczak. Elsner. No już blisko pole karne. Teraz Zieńczuk. Przeciwnicy przejęli. Brawo, ładnie podał. No mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował. Wciąż remisowo, czasu do końca coraz mniej. Słusznie trener decyduje się na zmianę. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. Marek Zieńczuk teraz. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. No, z tego miejsca można strzelać. Próbują ataku bokiem boiska. Cudownie dograł! Piłka wybita przez obrońców. No, dla takich chwil warto oglądać mecze. Groźnie, ale zdążyli na czas. Kikut. Podał ją. No, udało się przejąć. Szansa na kontratak. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i kontra zastopowano.
Świetna współpraca. Dobra okazja. Kilka centymetrów niżej i byłaby piękna bramka. I będziemy mieli zmiany w obu zespołach. Przemysław Kaźmierczak. Stewanowicz. Ależ piękne podanie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Znakomicie, w tempo. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Ależ wspaniała bramka. Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Dobrze podał. I dobre przejęcie przez obronę. Piłka wędruje jak po sznurku. Sebastian Mila. Ty do mnie, ja do ciebie, ale teraz rywale przejęli piłkę. No, teraz mają szansę. Będziemy mieli rzut rożny w końcówce meczu. Drużyna wygrywa, no ale ma szansę powiększyć rozmiary zwycięstwa. Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy. Blisko już do bramki. No, dobra okazja. Uderzenie. Sędzia właśnie zakończył ten mecz.